Szczęść Boże! W dzisiejszym filmie chciałbym powiedzieć o kolejnym objawieniu Matki Bożej pasterzowi Mikołajowi Sikatce, które miało miejsce w Grąblińskiej Puszczy przy kapliczce wiszącej na sośnie. Matka Boża upominała pasterza, że nie wzywa ludzi do pokuty i modlitwy oraz przekazała Polakom bardzo ważne słowa, zapowiadając nadchodzące kary w postaci zarazy, wojen i niewoli, jeśli naród się nie poprawi i nie nawróci. Cały materiał opracował ksiądz magister Eugeniusz Makulski, główny patron Krzyża Nowego Jeruzalem. Zapraszam do wysłuchania. Jedno z objawień miało miejsce wtedy, gdy pasterz Mikołaj, klęcząc przed kapliczką wiszącą na sośnie, modlił się na różańcu. Wpatrywał się w przepiękne oblicze Najświętszej Panienki, gdy nagle usłyszał szelest nadchodzącej osoby. Odwrócił głowę i ujrzał, że leśną ścieżką od Grąblina nadchodziła ku niemu jakaś pani. Miała na sobie białe szaty, a w ręku niosła koszyk, do którego kładła zerwane leśne kwiaty. Niespotykana uroda i jasne promienie, którymi była otoczona, zdradzały, że pochodziła nie z tego świata. Gdy ją ujrzał, padł na kolana. Najświętsza Panna zatrzymała się przy nim i ganiła go za to, że nie wzywa ludzi do pokuty i modlitwy. Potem znów zaczęła przepowiadać o nadchodzącym Bożym gniewie. Naród się zepsuł, obraża Boga ciężkimi grzechami. Syn mój, bardzo zagniewany, będzie ciężko karał winnych. Błagam syna, by się jeszcze ulitował, ale już nie mogę udźwignąć sprawiedliwej jego ręki. Gdy się ludzie nie poprawią i nie będą pokutować, rychło spadną na nich bicze kary. Ginąć będą od zarazy. Niebawem całą Europą wstrząśnie długa, mordercza wojna. Morze będzie czerwone od krwi. Zginie mnóstwo ludzi. Będzie słychać rozpaczliwy płacz wdów i sierot. Matka Boża przepowiedziała tu zbliżającą się wojnę krymską, która zachwiała potęgą carskiej Rosji, a Polakom dawała nadzieję na wyzwolenie się spod jarzma zaborcy.
Naród nie wykorzystał jednak tej okazji. Późniejsze powstanie styczniowe, kiedy to Rosja otrząsnęła się już z ran i z poniesionej klęski z Turcją, nie mogło mieć większej szansy powodzenia. Niech ludzie, mówiła dalej Maryja, odmawiają różaniec i błagają Boga o miłosierdzie. Ty zaś idź po całej okolicy i zbieraj ofiary na msze święte, przebłagalne. Niechaj wszyscy, nawet najbiedniejsi, złożą jałmużnę, a kapłani niech odprawiają święte ofiary na uproszenie u Boga odwrócenia wiszących nad występnymi kar i chorób. Gdy kapłani otoczeni ludem stają przed Bogiem z Najświętszym Ciałem i krwią Chrystusa w dłoniach, zawsze uproszą miłosierdzie, przebaczenie win i łaski błogosławieństwa. Msze święte ratują grzeszącą ludzkość. Niechaj więc naród słucha swoich kapłanów i nie da się od nich oderwać, bo wtedy zejdzie na manowce i zginie. Moi kapłani, módlcie się i błogosławcie. Zawsze błogosławcie ludziom. Nie narzekajcie na ludzi, nie zniechęcajcie się, ale błogosławcie. Jestem najczulszą i wyrozumiałą matką dla każdego kapłana. Gdy się modli i czyni pokutę, podniosę go, oczyszczę, umocnię, obronię, jego serce napełnię radością. Przyjdą na to miejsce rzesze kapłanów, tu ich obdarzę szczególnymi łaskami, tu odzyskają równowagę ducha i pierwotną gorliwość. Synowie moi, tu będę na was zawsze czekała z tęsknotą, tu będę was wyglądała. Po tych słowach Maryja dłuższą chwilę spoglądała na obraz w kaplicy. Potem rzekła: Mikołaju, usilnie staraj się, aby ten obraz był uczczony i zabezpieczony przed zniewagami niedowiarków. Niech cały naród jak najszybciej czyni pokutę, a sam Bóg poprowadzi go drogą krzyża i chwały. Jeśli nie będzie powszechnej poprawy życia, pokuty za grzechy, jedności między braćmi, jeśli nie będzie nawrócenia, to spadną na ten nieszczęsny kraj nowe, straszne cierpienia i prześladowania. Najlepsi jego synowie padną w walce, zdradzeni i opuszczeni przez fałszywych sprzymierzeńców. Jedni nie ujrzą więcej słońca w więzieniach, kości drugich będą bielały na wygnaniu.
Matki i żony będą okryte dożywotnią żałobą. Przyjdzie wielka próba wierności dla Kościoła. Ściany kościołów będą zbryzgane krwią swych obrońców. Dzieci będą katowane za ojczystą mowę. Owczarnia będzie szarpana, rozpraszana, a pasterze będą skuci kajdanami. Najpierw oni będą cierpieć okrutne prześladowania, ale dam im zawsze wytrwanie. Nie staną się nigdy zdrajcami wiary, Kościoła, narodu. Kapłani, którzy wyjdą z tego ludu, będą dokonywać wielkie znaki i dzieła, będą podziwiani przez cały świat. Po tych słowach Najświętsza Panna z ogromnym smutkiem spoglądała na pasterza, a następnie przysłoniła ją świetlista jasność, w której znikła. Bolesne orędzie Matki Bożej jak ogromny ciężar zwaliło się na skromnego i cichego pasterza. Z jednej strony rozumiał, że musi wyjawić wszystko, co widział i słyszał, ale z drugiej strony zdawał sobie sprawę z tego, że naraża się na wielkie pośmiewisko ludzkie, trudności i prześladowanie. Kto mu uwierzy, że widział Matkę Bożą? Kto weźmie do serca jej wezwanie do pokuty i zmieni swe grzeszne życie? Jak ma udowodnić prawdziwość swych słów? To ponad jego siły. Sam podwajał modlitwy i praktyki pokutne, przystępował do sakramentów świętych, opiekował się świętym wizerunkiem wiszącym na sośnie. I tak mijały tygodnie, a on nie wyjawiał swej tajemnicy ludziom. Opracował ksiądz magister Eugeniusz Makulski, główny patron Krzyża Nowego Jeruzalem. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.